Cześć siemanko, witajcie na kolejnym odcinku z cyklu FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. Dzisiaj mały eksperymencik, sprawdzę, jak oddają paczki e, rozbudów La Ligi. Te paczki, gdzie jest ośmiu zawodników z La Ligi, w tym trzech rzadkich. E, ale na początek e, chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali kanał, jeśli nie subskrybujecie. No i oczywiście zapraszam dzisiaj na wieczorny streamek, a na nim będzie dużo, dużo, dużo kontenciku, paczuszek, będzie też oczywiście mm, paczka z gwarantowanym totsem e, z La Ligi i wiele, wiele innych będzie się działo, także zapraszam. No a teraz co? Udajmy się już do sklepu. A nie, w sumie na początek to może Wam pokażę coś. Słuchajcie, zrobiłem S B C o Ferenca Puskasa. Tak jak widać, jest on już wmontowany w mój skład. Ten składzik wygląda teraz następująco. Oczywiście docelowo gram inną taktyką. To jest to taktyka, jest to taktyka cztery trzy dwa jeden albo cztery cztery dwa, w zależności jak tam się sytuacja potoczy w meczu. Poglądali? To idziemy otwierać. Tak jak widać, dziesięć paczuszek przygotowanych z La Ligi, więc co, zaczynamy. Jestem ciekaw, czy choćby jeden tots zawita do nas w tych paczkach. Zaczynamy z pierwszą. Nie ma nic. Argentyna, lewy obrońca Acuña. Tyle co Foder. Druga paczka. To będzie szybki odcineczek. Coś czuję, że z marnym, z marnym efektem. No tu mamy Jesusa Navasa. Trzecia paczka wlatuje do nas na odcinek i mamy, mamy Totsa pierwszego. Jest to Argentyńczyk, prawy obrońca, jest to Molina z Atletico Madryt. Ale słuchajcie, darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Ja! Dobrze jest. Jest to trzy jeden, także taki minimum cel, minimum cel jest już wypełniony. Jedziemy z czwartą paczką. Zobaczmy. Myślałem, że dwa totsy z rzędu to byłoby coś niesamowitego. Ale jest za to kolejny Jesus Navas. Takim oto sposobem jesteśmy na półmetku. Otwieramy piątą paczkę. Sprawdźmy. Ale jest chyba walkout. Hiszpania, prawoskrzydłowy. Nie, ekrany. No tak, Marco Asensio. Kolejna paczucha. Zobaczmy. No możemy szukać sobie. Ale jest Rüdiger. Okej. No to, moi drodzy, niestety będzie duplikat. Do tego Depot. Dobra paczka. Ale ja mam pomysł. Zaraz wracam. No i dobra. Rüdiger przepalony. Nie mamy już duplikatu. Możemy otworzyć chyba już siódmą paczkę. Nie wiem, pogubiłem się.
Ale tutaj jest Sergio Busquets, osiemdziesiąt pięć overalla, fodder. Trzy ostatnie paczki. Zaczynamy od tej. Może tutaj będzie totsik, niestety nie. Kolejny hiszpański bramkarz Unai Simon, reprezentant kraju. Nieubłaganie zbliżamy się do końca. Przedostatnia paczka rozbudowy La Ligi. Niestety miałem nadzieję, że tutaj będzie tots. Niestety jest Ferran Torres, osiemdziesiąt dwa. Ostatnia paczka, a zarazem koniec mojego małego eksperymentu. Jestem ciekaw, czy był dla Was chociaż trochę pomocny. I sobie sami możecie odpowiedzieć na pytanie, czy się opłacało, czy się nie opłacało, bo jednak to jest B C, do tanich nie należy. jedenaście rzadkich złotych kart.